Siemanderko, witam w kolejnym materiale, w którym to będziemy omawiać kwestię kolejnych pomieszczeń, a tak naprawdę takich pomieszczeń pomocniczych, jeśli chodzi o przetwórstwo mięsa, tak właściwie produkcję wędlin tradycyjnych, ale też przetwórstwo mięsa w gospodarstwie rolnym. Zapraszam do oglądania. W poprzednim materiale próbowałem Wam, myślę, że jasno wyjaśnić, na czym polega ciąg technologiczny. Ale ciąg technologiczny i pomieszczenia produkcyjne to nie wszystko na naszym zakładzie, bo są też jeszcze inne ukryte pomieszczenia, do których Was zaraz zaprowadzę, których jeszcze nie ma nawet, ale już Wam mogę powiedzieć, że będą. Zaczynajmy! Więc tak, tutaj Wam mówiłem o komorze chłodniczej, gdzie będzie wprowadzany surowiec, wprowadzane mięso, ale tutaj z prawej strony bardzo duże pomieszczenie będzie z drzwiami, tak właściwie nawet jeszcze dodatkowo taka bajera. Te pomieszczenie będzie nam służyło do mycia brudnych pojemników, czyli jak będziemy po rozbiorze, będziemy po produkcji, całość brudnych urządzeń, pojemników będziemy wprowadzać tutaj w te pomieszczenie. Tu będziemy mieć myjkę. Tutaj, jak widzicie, są wyprowadzone rurki z wodą ciepłą, tutaj rurka do zlewu, tutaj rurka do kranu, tutaj rurkę jeszcze taką pod myjkę taką przemysłową, będzie sobie tam stać w rogu, nikomu nie będzie przeszkadzać. Także to głównie pomieszczenie będzie przeznaczone do mycia pojemników. Tak samo z zewnątrz, jeśli przywieziemy z zewnątrz brudne pojemniki, to tymi drzwiami będą one wprowadzane tutaj od razu do mycia, tak? Czyli tutaj mamy myjkę pojemników, tutaj będzie wejście, drzwi. Ale oprócz tego mamy też takie pomieszczenie, które będzie tutaj, o cyk, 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 ścianka. Tutaj w tym pomieszczeniu będą znajdowały się przyprawy, czyli wszystkie przyprawy, których my używamy, łącznie z solą, będą tutaj w tym pomieszczeniu się znajdować. I to jest naprawdę bardzo dobre rozwiązanie. Myślałem, że to jest niepotrzebne, ale okazuje się, że w procesie produkcji wędlin używamy gorącej wody, używamy pary, ogólnie wytwarza się para wodna, która mogłaby osiadać później na tych przyprawach i następnie wiadomo, te opakowania by nam się robiły po prostu miękkie, ta woda, wilgoć przechodziłaby do przypraw. Tego byśmy nie chcieli, dlatego tutaj będzie oddzielne pomieszczenie tylko i wyłącznie na przyprawy. Obok tego pomieszczenia na przyprawy będzie również zlokalizowane małe pomieszczenie do przechowywania jelit. Jelita będą w beczkach, w soli i tutaj będzie małe pomieszczenie do przechowywania tych właśnie oto jelit. Tutaj będzie mały zlew, będzie można opłukać z soli te jelita, namoczyć, przygotować do procesu produkcji. Także tutaj mamy jelita, tutaj mamy przyprawy. Idziemy sobie dalej korytarzem.
Niech was nie zmyli to, że kratki ściekowe są troszeczkę, mają zeza i troszeczkę uciekają na lewo, bo jest to też celowo zrobione, tak żeby później można było paleciakiem z paletami tutaj przejeżdżać obok, a nie tarabanić po kratkach ściekowych. Następnie tutaj będą drzwi. Drzwi między innymi, które będą u nas wprowadzać, znaczy może ze złej perspektywy wam to pokazałem, dobrze. To skupmy się na tym, że tam były jelita, tu były przyprawy, a teraz wam pokażę to z innej perspektywy. Jak wiadomo, sam zakład nic nam nie da. Do zakładu potrzebni są ludzie, potrzebni są pracownicy, potrzebne jest szefostwo. Żartuję, ja też pracuję, nawet jeszcze ciężej niż pracownicy. Potrzebni są ludzie. Ludzie potrzebują też warunków do tego, żeby pracować, do tego, żeby mieć gdzie spędzać przerwę, do tego, żeby odpocząć, gdzieś tam uciec myślami, żeby sobie usiąść, zjeść i tak dalej, i tak dalej. To też zostało przewidziane na moim zakładzie. Drzwi. Tutaj te na razie są założone na zimę, tak po prostu, żeby śnieg mi nie wchodził na posadzkę, żeby się nie robił przeciąg. Tymi drzwiami to będą drzwi, które będą przeznaczone dla pracowników. Pracownicy będą mogli tędy wejść, ja też oczywiście. I tutaj będzie taki malutki korytarzyk, następnie tutaj aneks kuchenny. Tutaj z tej strony będzie blat taki, będą takie podstawowe szafki, zlewy, takie tego typu rzeczy, gdzie można będzie sobie przyrządzić posiłek. Tutaj będzie stół stał, tu w ogóle będzie ściana, tam nie będzie szła po całości, nie? O tak cyk, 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 tak będzie ścianka. Tutaj będzie stół, tutaj będzie można sobie zjeść, odpocząć i tak dalej. Następnie tędy korytarzykiem będzie takie przejście, tutaj będzie szatnia też dla pracowników, szafeczki, wieszaki, jakieś tam krzesełko do przebrania się i tak dalej, i tak dalej. Następnie tutaj na prosto będzie tutaj na lewo prysznic, grzejniczek, tutaj będzie elegancko ciepło, na prosto będzie umywalka, tutaj mała, tutaj będzie ścianka i tutaj będzie też toaleta. Tutaj wiadomo, pisuar jeszcze do tego, grzejniczek kolejny, także tutaj takie miejsce wiadomo, do umycia się, do skorzystania z toalety. Następnie tutaj będą drzwi na produkcję, tak, czyli tędy będzie można sobie już tutaj, pracownik będzie mógł tutaj wejść, przebrać się i tymi drzwiami wejść sobie elegancko na korytarz, który będzie prowadził nas na produkcję, czyli tam.
No i co? Oprócz tego, że będzie miejsce socjalne, ja przewidziałem sobie też mały... O, żyłki porozciągał Mateusz, zapomniałby. Ja przewidziałem też sobie tutaj miejsce dla siebie. Co to znaczy miejsce dla siebie? To znaczy, że wszystkie faktury, wszystkie dokumenty, całą organizację będę miał tutaj podprowadzony światłowód, będę miał tutaj komputer, biurko, całą organizację tutaj. Ja nie chcę po prostu zabierać pracy do domu. Ja chcę tą pracę zostawić tutaj na miejscu, na zakładzie i to jest moim zdaniem bardzo ważne. Dlatego też będę miał tutaj przewidziane biureczko, swoje biuro. Tutaj będzie też wydzielone płytami takie stanowisko, gdzie tutaj będę mógł sobie postawić biurko. Też sobie grzejniczek będę miał elegancko, ciepło, biureczko, cyk, z widokiem gdzieś tam na drogę, na klientów i tak dalej, i tak dalej. Także co? Socjal. Opowiedziałem Wam przyprawy, miejsce do przypraw, miejsce do jelit. Tak jak widzicie, wszystko na tym zakładzie ma swoje miejsce i to jest... Ja wcześniej nie sądziłem, że to... Myślałem, że po prostu niektóre takie rzeczy są zbyteczne i tych pomieszczeń jest za dużo i w ogóle po co to takie duże budować. Jednak okazuje się z czasem, że to naprawdę wszystko jest potrzebne i jeśli to wszystko jest łącznie ze sklepem firmowym w tym samym budynku, to jest naprawdę super sprawa, super. Biuro w tym samym budynku, sklep, produkcja, od rozbioru po produkcji, wszystko w jednym. Naprawdę, naprawdę super sprawa. I tutaj jeszcze też, jeszcze tego Wam nie opowiadałem w tym filmie akurat. Będzie tutaj wejście, okienko, drzwi, wejście do naszego sklepu. Tutaj klient będzie mógł wejść przez te drzwi. Tutaj będzie prawdopodobnie w tą stronę stała lada chłodnicza i tutaj będzie można u nas zakupić świeżutkie produkty zza ściany. No i tak to, no. No tak to będzie wyglądać. No. I nie za unijne, tylko za swoje. O. Co jeszcze? Co jeszcze chciałbym Wam powiedzieć? Tutaj jeszcze będą, wiadomo, sufity podwieszane, tutaj będą instalacje elektryczne jeszcze, będzie dużo drzwi, dużo przejść, dużo ścianek działowych, dużo komór chłodniczych, ale to wszystko z czasem się zrobi i to wszystko myślę, że już teraz, myślę, że już jak jest ta posadzka, to jest naprawdę bardzo fajnie. W tym roku udało nam się mnóstwo pracy zrobić, bo zrobiliśmy wszystkie ściany zewnętrzne, zrobiliśmy cały dach, łącznie z orynnowaniem, ze spustami, z obróbkami. Udało się rozciągnąć wszędzie wodę ciepłą, wodę zimną pod każdą ściankę działową. Udało się ogarnąć rurki do ogrzewania, tak to wszystko już jest pospinane.
Udało się też wylać w końcu tą posadzkę, gdzie nie sądziłem, że w tym roku to wyjdzie, ale na szczęście już to jest za mną. Już wyszliśmy z tej ziemi w końcu, wyszliśmy po prostu z tych betonów, z tych zbrojeń, z tej kupy nerwów i jestem naprawdę mega zadowolony. I jeszcze dodatkowo chłopaki zrobili mi drzwi, także super sprawa. No i co? I działamy dalej. Słuchajcie, ja już na razie myślę, że te trzy części będą takie bardzo dla Was rozjaśniające, co tutaj się będzie, co tutaj się wydarzyło, co będzie się jeszcze dziać. Chciałbym Wam jeszcze nagrać oddzielną część, oddzielny filmik dotyczący wędzarni tradycyjnych, wędzarni, a naprawdę no też dosyć taka ciekawa historia się wiąże z budową tych wędzarni, bo nawet ta cegła ma kilkanaście lat już, to nie jest jakaś tam cegła jakby no teraz ta taka, co teraz się robi, tylko to już jest taka cegła starego typu. Chciałbym Wam wytłumaczyć, na czym będzie polegać wędzenie, na czym będzie w ogóle polegać jeszcze dalsza budowa tych wędzarni. Wędzarnia tylko i wyłącznie u mnie tradycyjne. Nie wyobrażam sobie innego wędzenia, nie wyobrażam sobie w inny sposób robić po prostu wędlin. Dopóki ja tu będę na tym zakładzie szefem, dopóki ja tu będę rządził, nie będzie innej możliwości, jak tylko i wyłącznie wędzenie drewnem, wędzenie w sposób tradycyjny. Ale z tymi wędzarniami to jeszcze na spokojnie. W kolejnym filmiku postaram się Wam wytłumaczyć, co zrobiłem, co jeszcze zrobię, jak to będzie wszystko chodzić, jak to będzie wszystko funkcjonować. Wymurowałem już w życiu swoim trzy takie wędzarnie, trzy takie komory. Nie mając zielonego pojęcia, trzy całkiem inne w ogóle są, jedna od drugiej wszystkim się różni. Dlatego, że cały czas ulepszałem te komory. Jak zaczynałem, nie miałem o tym pojęcia, co ja robię w ogóle, ale okazało się, że jak zacząłem robić, to nawet zaczęło to działać. Więc podjąłem się też budowy wędzarni tutaj na tym zakładzie. Mizernie mi to idzie, nie z braku wiedzy, tylko bardziej z braku czasu. Ale pomału, pomału stawiam i jakbyście chcieli pooglądać, to ja myślę, że też jestem w stanie wam pokazać co i jak. No. A póki co dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, zostawcie łapkę pod filmem i zapraszam do kolejnej części. Dziękuję, szanuję, do widzenia.